Dzisiaj byliśmy uczestnikami bardzo ważnej uroczystości dla e, społeczności ARYZTA. E, dzisiaj e, otwieraliśmy wspólnie z zaproszonymi gośćmi e, naszego klienta, głównego klienta McDonald's oraz e, lokalnymi władzami a, nową infrastrukturę przemysłową, w której to tuż za chwilę uruchomimy produkcję. Produkcję, która w dużym stopniu e, delegowana będzie na potrzeby rozwoju firmy McDonald's. Jesteśmy dumni z tego osiągnięcia, szczególnie biorąc pod uwagę okoliczności, w jakich realizowaliśmy to wyzwanie. Świeżo w pamięci mamy wyzwania, jakie stawiała przed nami pandemia, ale również wojna w Ukrainie, która spowodowała, że budowanie tak dużego, kompleksowego obiektu było naprawdę olbrzymim wyzwaniem. Pomogli nam oczywiście zaufani i solidni partnerzy, którzy wspólnie z nami zrealizowali ten projekt. Całość projektu zamknęliśmy w niespełna czterysta dni. Uznajemy to za olbrzymi sukces, bardzo się z tego cieszymy. Ta nowa inwestycja daje nowe miejsca pracy dla lokalnej społeczności. W związku z produkcją zatrudnimy kolejnych sześćdziesiąt osób i łącznie będzie już pracowało w zakładzie w Strzegomiu ponad czterysta osób. Całkowita powierzchnia nowo dobudowanej części infrastruktury to ponad dziewięć tysięcy metrów kwadratowych z kompleksową powierzchnią produkcyjną, zapleczem technicznym, jak również powierzchnią magazynową, powierzchnią mroźniczą, zwiększającą ją o kolejne tysiąc czterysta pięćdziesiąt palet. Najważniejszym punktem naszej ceremonii było wspólna uroczystość otwarcia. Przez ten symboliczny czerwony przycisk a daliśmy zielone światło na kolejną fazę. Kolejną fazą procesu będzie już wystartowanie procesu produkcji i mam nadzieję, że nastąpi to w najbliższych kilku dniach.
Bardzo piękny dzień. Dzisiaj udowodniliśmy sobie, samorząd Aryście, ARYZTA nam, że przez te dziesięć lat potrafimy ze sobą współpracować. Skoro tyle pieniędzy, tyle milionów zostawiono tutaj w Strzegomiu, z tego się bardzo cieszymy, ale cieszymy się z tej współpracy, przede wszystkim kulturalnej, sportowej i tej dla mnie najważniejszej, w corocznych badaniach przesiewowych dzieci do lat sześciu, u których można wykryć wczesne stadia poważnych chorób, między innymi nowotworów. Proszę Państwa, to ileś lat badań, ileś set dzieci, z których część trafiła do szybkiego leczenia po to, by uratować ich życie. Bardzo im serdecznie za tą działalność dziękujemy, dlatego dzisiaj ambasador dla Strzegomia, dla McDonalda i za, za właśnie działalność profilaktyczną, zdrowotną, ale także ambasador dla grupy ARYZTA za wspaniałą działalność sportową, kulturalną i sponsoring wielu imprez na terenie Strzegomia. Dziękujemy Wam bardzo, tak jak powiedział Waldek Topolski, ARYZTA potrafi.